Witam na kolejnej lekcji. Dzisiaj omówimy sobie formację harmoniczną nietoperza. Schemat takiej formacji jest w zasadzie podobny do poprzednich omawianych formacji harmonicznych. Oczywiście różnice tutaj stanowią poziomy, na których następuje reakcja. I tak w przypadku formacji nietoperza mamy dwie możliwości, jeśli chodzi o punkt B. Jest to poziom pięćdziesiąt procent FIBO i trzydzieści osiem i dwa odcinka X A. Natomiast jeśli chodzi o punkt D, czyli punkt decyzyjny, w którym podejmujemy decyzję o wejściu w pozycję, jest to głębokie zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć. Jeśli chodzi o różnicę formacji nietoperza do formacji Leonardo omawianej ostatnio, w przypadku Leonarda mieliśmy reakcję na poziomie pięćdziesiąt procent, jeśli chodzi o punkt B, i punkt D znajdował się na siedemdziesiąt osiem i sześć. Także w przypadku formacji nietoperza to zejście fali C D jest nieco większe, nieco głębsze. Oczywiście analogicznie, odwrotnie wygląda sytuacja w przypadku formacji nietoperza na spadki. Przejdźmy teraz do przykładów z rynku. I tak wykres Nowozelandczyka do dolara amerykańskiego, interwał H jeden. Jest to wykres z końca października. Także mieliśmy tutaj falę wzrostową X A. Pierwsza reakcja, czyli punkt B na poziomie pięćdziesiąt procent, niewielka fala wtórna, odcinek B C i dosyć dynamiczne zejście falą C D. Właśnie na zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć. Tutaj wygenerowana została taka formacja dwuświecowa objęcia hossy, no i doszło do reakcji wzrostowej. Kolejny przykład to euro-dolar, interwał H jeden. Mamy tutaj również formację nietoperza na wzrosty, czyli fala wzrostowa, pierwsza reakcja, czyli punkt B na poziomie pięćdziesiąt procent, punkt C, który nam nie wybija, czyli nie neguje tej formacji harmonicznej. I tutaj był ciekawy przypadek, ponieważ punkt D początkowo został, do tej reakcji doszło na zniesieniu siedemdziesiąt osiem i sześć, czyli mieliśmy tutaj do czynienia z formacją Leonardo. Natomiast po krótkiej konsolidacji doszło jeszcze do jednego zepchnięcia na głębszy poziom FIBO, czyli osiem, osiem i sześć. Tutaj mieliśmy do czynienia z retestem, czyli po pierwotnej reakcji wzrostowej doszło jeszcze do powtórzenia, do, do zejścia, zareagowania na ten poziom osiemdziesiąt osiem i sześć, po czym doszło już do właściwej reakcji wzrostowej. I ostatni przykład Dow Jones, amerykański indeks U S trzydzieści, interwał M trzydzieści. Jest to zagranie takie przeciwtrendowe, ponieważ no, indeksy są mocno rozpędzone. Także pomierzyliśmy tutaj falę spadkową. Pierwsza reakcja na poziomie pięćdziesiąt procent, krótkie zejście, czyli fala B C i już tutaj właściwy punkt decyzyjny na wysokości osiem i osiem, osiem i sześć. Tutaj mieliśmy jako potwierdzenie tego poziomu poziom oporu.
Krótka reakcja spadkowa, nieco zabrakło do wypełnienia tego targetu na wysokości punktu B. Teraz przechodzimy już na platformę Xstation. Mamy wykres dolara amerykańskiego do polskiej złotówki. Interwał jest szeroki, bo tygodniowy. I teraz jak możemy wyznaczać taki scenariusz, jeśli chodzi o formację nietoperza? Wykonujemy mierzenie w tym przypadku całej fali spadkowej, czyli od maksimum do minimum. Mieliśmy tutaj do czynienia z reakcją na poziomie pięćdziesiąt procent, fala spadkowa i obecnie trwa próba wzrostów, czyli doszło już do wybicia tego zniesienia pięćdziesiąt procent i cena kieruje się na wyższe poziomy. Oczywiście jeszcze bardzo dużo brakuje, biorąc pod uwagę również perspektywę tygodniową, także ten układ może się wypełniać, jeżeli w ogóle dojdzie do jego wypełnienia no, tygodnie, nawet miesiące. Także mamy punkt B, punkt C i w naszym przypadku punkt D, czyli formacja nietoperza na poziomie osiemdziesiąt osiem i sześć. Dodatkowo mamy tutaj taki poziom oporu, który no, otrzymał tą konsolidację. Także jest to zwiększone prawdopodobieństwo reakcji w tym punkcie. Oczywiście na początku można spodziewać się jakiejś reakcji również na siedem, osiem i sześć, czyli wypełnienie formacji Leonardo i potem jeszcze pogłębienie tych wzrostów. Mamy jeszcze przykład euro-jena. Jest to interwał czterogodzinowy. I w tym przypadku pomierzmy sobie całą falę wzrostową i widzimy, że w okolicach zniesienia trzydzieści osiem i dwa mieliśmy reakcję wzrostową. Poziom ten został przebity, no i obecnie trwa walka o niższe poziomy cenowe. Także możemy póki co sobie wyznaczyć ten scenariusz z formacją harmoniczną potencjalną na razie nietoperza. Czyli punkt B w tym przypadku na wysokości trzydzieści osiem i dwa, nasza fala B C i fala C D, który z zaksięgowaniem punktu D na wysokości osiemdziesiąt osiem i sześć. To tyle, dziękuję bardzo.